Cześć. Witajcie po raz kolejny na kanale Ragnar kropka p l. Dzisiaj unboxing. A czego? Zaraz zobaczycie. W sumie to już wiecie po miniaturce w filmie, ale postanowiłem zachować dla Was samo odpakowanie. To co? Jedziemy, tniemy. I mamy. Zróbmy sobie zbliżenie. Moi drodzy, bohaterem dzisiejszego unboxingu jest zegarek marki Orient. A dokładnie będzie to model R A T X zero dwadzieścia jeden L jeden zero B. Ci, którzy znają na pamięć modele Orienta, to już wiedzą. Ci, co nie znają, to widzieli miniaturkę, a ci, co nie widzieli miniaturki, to zaraz się przekonają. Klasyczne opakowanie od Orienta, generyczne, więc ciężko stwierdzić, co jest w środku. A w środku jest coś ciekawego, o czym głośno było na światowym zegarkowym YouTubie już jakiś czas temu. Tadam! Moi drodzy, jest to chronograf od Orienta. Ja chyba mam pierwszy raz do czynienia z chronografem od Orienta. I to powiem Wam tak. To jest naprawdę bardzo interesujący zegarek. Potwierdźmy sobie jeszcze raz model, żeby nie było, że Was tu oszukałem. Tak, R A T X zero dwieście jeden L dziesięć B. I dlaczego było tak głośno o tym chronografie? A to dlatego, że przynajmniej na rynku europejskim rzadko spotykamy tak wyglądającego Orienta w takiej specyfikacji, o czym zaraz będę mówił, z chronografem i jeszcze z mechanizmem zasilanym światłem, z mechanizmem solarnym. No a dlaczego było tak głośno? No dlatego, że ten konkretny model, moi drodzy, wykorzystuje kopertę z modelu Ray i Mako wersji drugiej i trzeciej, nie mylić z Kamasu. Tu Wam skleję gdzieś zdjęcia Raya i Mako. I tak dokładnie korzysta z tej koperty, z tego kształtu, zresztą bardzo lubianego przez fanów Orienta. Widzę, że bezel tutaj polerowania, szczotkowania, chociaż może niekoniecznie. Kształt na pewno, a wykończenie to się zaraz przekonamy, bo już widzę, że jest troszeczkę inaczej. No ale jest to przepis na sukces. Mamy ulubiony kształt fanów marki i nie tylko. I pakujemy coś nowego, bo pakujemy chrono. Dajemy kwarcowy mechanizm zasilany solarnie. Różne ciekawe opcje kolorystyczne i przepis na sukces gwarantowany. Do tego mamy tutaj jeszcze wodoszczelność. Zaraz Wam powiem, jaką my tu mamy wodoszczelność. Wodoszczelność, tak jak w Reju i w Mako, mamy wodoszczelność dwieście metrów. Czy mamy zakręcaną koronkę? Mamy zakręcaną, moi drodzy, koronkę. O, teraz nam tutaj pierwsze uruchomienie i zegareczek nam wariuje. Ustawię tak wskazówki, żebyście widzieli tarczę i subtarczę. Dokręcimy sobie koronkę albo nie. Dokręcimy. Dobra. Co tu się dzieje, moi drodzy? Boki, czy koperta wykonana ze stali szlachetnej, to na pewno boki są szczotkowane. Z tego co pamiętam, ale poprawcie mnie, w Reju i w Maku, w Maku, w Mako były polerowane. Tutaj rant uszu i koperty mamy polerowany, ale już góra uszu jest szczotkowana. Bransoleta również jest szczotkowana. Przyciski polerowane, koronka sygnowana logiem i również polerowana na froncie, osłonięta niewielką osłoną. Szkło. Upgrade szafirowe. Tarcza niebieska ze szlifem słonecznym. W takim stylu, czy w zasadzie zaprojektowana w formie kanapki, bo te subtarcze zarówno odpowiedzialne za wskazanie sekund i pracę stopera są lekko poniżej, mam nadzieję, że to będzie widać, głównej tarczy. Indeksy nakładane. Bardzo ładnie się prezentują, ten na godzinie dwunastej w postaci liczby. Okno datownika na godzinie w pół do piątej. Wskazówki, takie klingi miecza i duża czerwona wskazówka stopera. No i do tego bezel studwudziestoklikowy w kolorze znanego i lubianego napoju gazowanego, czyli Pepsi.
Słuchajcie, nie pochwaliłem się jeszcze, bo zegarek otrzymałem do recenzji, a otrzymałem go od salonów jubilerskich GoldLux, za co serdecznie dziękuję. W opisie wkleję Wam kod rabatowy na zakupy w tym sklepie i link do również tego modelu. Idźmy dalej. Dekiel zakręcany, klasyczny orientowski dekiel. Podstawowe informacje o mechanizmie, wodoszczelności, materiału, z którego wykonana jest koperta, szafirowym szkle, solar, solarnym mechanizmie i że mechanizm jest japoński i numer seryjny. Bardzo mi się podoba ten zegarek. Ja pierwszą widziałem wersję Panda, czyli białą z czarnymi totalizatorami. Ale powiem Wam, że ta Pepsi z tym szlifem słonecznym prezentuje się zacnie. Wkładka bezela aluminiowa z tego co widzę, ale to naprawdę bardzo ładne chrono. Bransoleta. Ogniwa pełne, endlinki niestety nie, minus dla Orienta, ale grube ogniwa szczotkowane. Chyba w Rejach i w Mako były częściowo polerowane, ale już nie pamiętam. Ja Wam gdzieś tutaj wkleję film o Mako trzy albo o Reju trzy, już nie pamiętam, gdzieś Wam tutaj wkleję. I tam też ta chyba bransoleta była jednak w podwójnym wykończeniu, i szczotkowanym, i polerowanym. Zapięcie bransolety podejrzewam, że będzie jednak blaszka. No i tak jak podejrzewałem, tak jest. No ale tak też było w poprzednich modelach. Cztery gniazda mikroregulacji. Jest wybite logo Orienta. No powiem Wam szczerze, że prezentuje się ten zegarek zacnie. Mechanizm, który napędza ten konkretny model, to jest Epson V S siedem pięć dwa. I zobaczymy sobie, jak ten mechanizm, o, ostrość straciliśmy, nam pracuje. No powiem Wam szczerze, że naprawdę ma sporo, sporo uroku ma ten nasz Oriencik. Co tu się jeszcze dzieje? Wymiary. Średnica i tutaj chyba on odbiega trochę od tych swoich kuzynów diverów, bo tu jest czterdzieści trzy milimetry. Wydaje mi się, że o pół milimetra O pół milimetra divery są mniejsze, jeżeli chodzi o średnicę. Od ucha do ucha to jest czterdzieści osiem milimetrów i grubość to jest trzynaście milimetrów, między uszami dwadzieścia dwa milimetry. Ja Wam powiem, że to się prezentuje zacnie. Zegarek swoje waży, ale on kradnie serducho. Powiem Wam szczerze, że ja nie jestem jakimś tam specjalnym zwolennikiem chronografów. Obecnie chyba w kolekcji mam tylko Dana Henry'ego tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, jeżeli chodzi o chrono, a tamto chrono to jest takie chrono vintage, a tutaj takie współczesne chrono. No powiem Wam szczerze, że się nie dziwię, czemu o tym Oriencie było tyle informacji. Co? Zmierzymy i zobaczmy, jak ten e, Orient nam świeci. Proszę. Nadgarstek siedemnaście i pół centymetra. Oj, leży pięknie, powiem Wam szczerze. Dosyć krótkie uszy. No, prezentuje się zacnie. Bardzo zacnie się prezentuje. I co, zobaczymy, jak Orient świeci. Oczywiście skorzystamy ze standardowej metody zakrytej ręki. Divery świeciły fajnie i podejrzewam, że i chrono będzie świeciło fajnie, ale nie uprzedzajmy faktów. Sprawdźmy, jak on będzie się prezentował. Zakrywamy rączkę i zobaczcie. O, jest kozak. Bardzo ładnie świeci. Nie ma się do czego tutaj przyczepić. Bardzo mocno świeci luma. Więc powiem Wam szczerze, że hmm, ciekawa propozycja. Zegarek jest na pewno droższy niż tysiąc złotych, ale zapraszam, zapraszam Was na stronę sklepu Salony Jubilerskie GoldLux. Pytajcie o ofertę, korzystajcie z kodu rabatowego i na pewno cena zegarka przyjemnie spadnie. Pokażę Wam go jeszcze z każdej strony, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak nam ten Orient się prezentuje. To nie jest jakaś przełomowa czy wybitna konstrukcja, ale w mojej ocenie się broni.
No i w pełni funkcjonalny zegarek ze stoperem. Jest datownik, jest szafirowe szkło. Mechanizm zasilany światłem to przynajmniej te osiem dziesięć lat, może dwanaście spokoju, jeżeli chodzi o wymianę akumulatora. Solidna bransoleta, jeżeli Wam nie będzie odpowiadała, można sobie zegarek wrzucić na piękny pasek, ręcznie robiony albo kupiony. Latem można go wrzucić na gumę, można z nim wpływać do dwustu metrów, zakręcana koronka. Pamiętajcie tylko, żeby pod wodą nie wciskać przycisków. No świetny na taki daily, sportowy zegarek. Ja uważam, że ten szum wokół tego zegarka był e, uzasadniony. O, zrobimy sobie małe zbliżenie. Ja wam powiem tak. Przemyślcie, piszcie w komentarzach, co uważacie. Dla mnie Orient Chrono naprawdę bardzo fajny. Wbijajcie do sklepu Salony Jubilerskie GoldLux po ten zegarek. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, nie zapomnijcie dać łapki w górę. A tymczasem tyle ode mnie. Do następnego filmu. Do zobaczenia. Cześć.